Hej, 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 tutaj GajduSKc i witam was w ósmym odcinku z kariery Legii Warszawa. W dzisiejszym odcinku e, zagramy i przesymulujemy sobie marzec, więc już powoli z-, zbliżamy się do końca e, sezonu, końca, końca e, Ekstraklasy. Mamy dosyć niezłą przewagę w lidze. Jest to dziewięć punktów w tym momencie i, i jeden zaległy mecz, więc może to być nawet dwanaście punktów przewagi. Um, ale jeżeli chodzi o mecze w tym miesiącu, to zrobimy sobie tak. E, na pewno zagramy o Puchar Kraju, to jest jeden. Do tego myślę, że zagramy sobie z Lechią i możliwe, że zagramy jeszcze jeden z Piastem, no bo patrząc na tabelę, Piast jest naszym największym rywalem. Więc tak jakby zagramy sobie te dwa mecze z Piastem i z Lechią, albo może z Lechem. Próbuję zobaczyć, no bo Lech jest wyżej w tabeli niż Lechia. Tak, Lechia jest dopiero na dziesiątym miejscu z dwudziestoma dziewięcioma punktami, a Lech jest na czwartym z czterdziestoma. Więc patrząc na to, lepiej by było zagrać z Lechem niż z Lechią. Więc zrobimy sobie tak, że przesymulujemy sobie z Cracovią, przesymulujemy sobie z Lechią, przesymulujemy sobie z Wisłą i zagramy dwa z Piastem i dwa i jeden z Lechem. Dobra, no to przechodzimy sobie już teraz do symulacji meczu. Wybraliśmy sobie skład, będzie wyglądał następująco. Gwija znowu dostanie szansę jako środkowy pomocnik ofensywny. Przed nim nie, Niezgoda, po prawej Nowikowas, po lewej Fernando. Jako defensywni pomocnicy zagrają dzisiaj Martins z Furmanem, po lewej stronie obrony Karbownik, później Helik, Wieteska i Stolarski na prawej i w bramce Majecki. Dobra, przechodzimy sobie i zobaczymy teraz. Jest zero zero, więc i tak zdobywamy jeden punkt, więc to już nie jest dziewięć punktów przewagi, a dziesięć. Tylko teraz to jest, to będzie ten mecz, którego się troszeczkę boję. I tutaj muszę dać naprawdę najmocniejszy skład, dlatego że musimy ten mecz wygrać. No bo nie chcę, żebyśmy odpadli z pucharu. Dobra. No to wybieramy sobie stroje i widzimy się w meczu.
Dobrze zablokował przy linii bocznej.
Dominik Furman ma dużo miejsca na skrzydle. Brawo, ależ jest szansa! I zdobywają bramkę, ale mimo remisu w dwumeczu potrzebują jeszcze gola.
Wszołek, tak jest, daje nam prowadzenie. jeden zero i jest remis w dwumeczu.
Rywale strzelili więcej bramek na wyjeździe.
Fajnie się tam Wszołek pokazał i pięknie to wykończył.
Takiej odległości nie da się spudłować. To był gwarantowany gol.
Jest jeden zero.
Napastnik przyłapał bramkarza, kiedy ten przeniósł ciężar ciała.
Cafu. No, widać wyraźnie, że nie zamierzają grać wysokim pressingiem. Co teraz zrobi? Niezgoda! Niezgoda. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie?
Novikovas! Tak jest!
Zapewnią bezpieczeństwo, mają więcej goli strzelonych na wyjeździe.
W tym momencie prowadzimy w dwumeczu. Novikovas z golem. W bardzo, bardzo ważnym momencie.
Obejrzyjmy sobie na powtórce, jak znakomicie wyglądał ten długi, samotny rajd. Ewidentnie obrońcy popełnili błąd. Dali temu zawodnikowi zbyt dużo miejsca i czasu, a to w okrutny sposób zemściło się stratą bramki. Różnica między tymi dwoma drużynami była niewielka, ale w przekroju dwumeczu jedna z nich zrobiła odrobinę.
Tak jest, wygraliśmy dwa zero i przechodzimy dalej. Okej, wybraliśmy sobie skład na mecz z, kolejny mecz z Piastem i zdecydowałem się, żeby postawić na naszego juniora, osiemnastoletniego Wiśniewskiego. Nie jest zbyt szybki, ale no mam nadzieję, że pokaże się z dobrej strony. Poza tym jeszcze Klimala wrócił do pierwszego składu, Gwija, Luquinhas, Martins, Rusowi jeszcze raz dałem szansę i Szotę chcę wypróbować na lewej stronie, no bo na środku obrony na pewno się nie sprawdził. Dobra. Więc wybierzemy sobie stroje. Zagramy w tych białych, dlatego że ostatnio mamy naprawdę niezłą, niezłą passę z, z tymi białymi strojami. A oni znowu mogą zagrać w niebieskich.
Gospodarze są rekordzistami, jeśli chodzi... Czy będzie prowadzenie? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców. Gwilia. Ciekawe, jak to rozwiąże. Będzie chyba podawał. Jak to wpadnie, będą prowadzić. Gol, bramka, brawo!
Ależ pięknie tam rozklepali.
W końcu udało się przełamać niemoc.
Pięknie to wyglądało.
Grało im się tu ciężko. Zespół nie miał pomysłu na własną grę ani na dobrze dysponowanego rywala. Może teraz wreszcie się to zmieni.
No, widać wyraźnie w powtórce. Już blisko pola karnego. Karny tym faulem może zaprzepaścić wszelkie nadzieje swojej drużyny.
Masz rację, Darek, tym bardziej, że wygląda na to, że
Uhuhu.
Wiśniewski wywalczył karnego, więc
Psychicznie w tym meczu oni się nie podniosą.
No to mogła być nawet czerwona kartka, a że sędzia nie wyciągnął żółtej, to już dla mnie wielka zagadka.
myślę, że to by było fair.
Nie wiem, czy można tu mówić o wielkim szczęściu, czy wielkim niedopatrzeniu.
Myślę, że to by było fair, żeby Wiśniewski wykonał tego karnego.
Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa.
Jak nie strzeli, trudno, ale żeby chociaż, żeby chociaż spróbował.
Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę. Niewiele brakowało, rywali uratowała poprzeczka.
Okej, trudno.
Taka jest piłka, nawet karny, to jeszcze nie jest bramka.
Strzeliliśmy w poprzeczkę, no ale z drugiej strony,
Trzeba zachować zimną krew i go wykorzystać.
z drugiej strony, no, jego karne były
A tak trzeba szukać bramki z otwartej gry.
Ma piłkę, co teraz zrobi?
czterdzieści dziewięć oceny, więc
Będzie chyba podawał. Kirkesko!
tym go troszeczkę usprawiedliwię.
Ależ znakomicie obronił.
A więc jesteśmy teraz po meczu, no i szczerze mówiąc, yy, mieliśmy szczęście, że strzeliliśmy tego jednego gola. A Piast tutaj no przeważał i to naprawdę, naprawdę przeważał. Mieliśmy problemy z wydostaniem się z własnej połowy przez większość meczu, ale mamy zwycięstwo i to się liczy. Okej, więc wybraliśmy sobie skład na mecz z Lechem i zespół będzie wyglądał na, następująco. Na ataku będzie grał Niezgoda, za nim Wszołek, po lewej Fernando, po prawej Novikovas, defensywni pomocnicy to Martins i Furman, po lewej stronie powraca po kontuzji Kostewicz, w środku Helik i Wieteska, po prawej Stolarski i na bramce Majecki. Więc wybierzemy sobie stroje. Zagramy w zielono-czarnych. Lechowi damy te niebiesko-białe. Więc wybraliśmy sobie stroje i widzimy się w meczu.
Również na bramki. Słyszymy buczenie i gwizdy niezadowolonych z decyzji sędziego kibiców. Według nich był karny.
Andre Martins dogrywa nieco za siebie. I mamy bramkę!
Tak jest, w końcu mamy gola.
Najlepszy atak ligi jest skuteczny.
Nieprawdopodobna regularność. Pojedynczy bramkostrzelni piłkarze są uważani niemal za bezcennych.
Ładnie tutaj Martins wycofał.
A co dopiero powiedzieć o całej formacji ofensywnej.
I Novikovas tam po prostu wbiegł i strzelił z petardy.
Karne, będzie ciężko. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Mogą ich teraz skontrować. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Jest coraz bliżej bramki. Wszołek! Gol!
I mają już dwubramkową przewagę.
I Wszołek pięknie, pięknie ze strzałem.
To najbardziej bramkostrzelny atak w lidze.
Wszołek naprawdę jest różnicą w tym zespole.
Jednego snajpera rywale potrafią zneutralizować, ale jak tu skutecznie wyłączyć z gry całą pierwszą linię? To był wspaniały solowy rajd, zakończony precyzyjnym wykończeniem.
Pięknie tutaj poszedł sam.
Pokazał, na co go stać, jeśli zostawić mu trochę miejsca.
No i praktycznie chyba było w okienku.
Nie dał się zatrzymać, obrońcy bali się faulować, a on błysnął techniką.
Nie, no nie było okienka, ale było blisko.
Ma piłkę, co teraz zrobi? Ma sporo możliwości. Jevtić! Jest! Bramka! Już tylko jedno trafienie dzieli ich od wyrównania.
No nie wiem, czy tutaj nie był spalony.
Tylko albo aż, bo czasu na przeprowadzenie kolejnej udanej akcji zostało już naprawdę niewiele. Będzie bardzo ciężko, ale i bardzo ciekawie.
To może być ciekawe.
Okej, wybierzemy, wybieramy sobie teraz skład na mecz z Lechią i chyba zostawię taki skład, jak teraz jest, bo chciałbym, żeby zagrali w najmocniejszym składzie, jakim możemy, w jakim możemy wyjść. Więc przechodzimy sobie do meczu. Już się rozgrzewałem. I jest dwa zero, niezgoda z dwoma golami. Więc wygrywamy i przybliżamy się jeszcze bardziej w stronę tytułu mistrzowskiego. Ok, wybraliśmy sobie teraz mecz przeciwko Wiśle i to będzie ostatni mecz w tym odcinku. I postanowiłem sobie wziąć tutaj taki troszeczkę bardziej drugi zespół, e, do takich zapasowych zawodników. Więc na z przodu będzie Klimala, za nim będzie Praszelik, po lewej Liquinias, po prawej Wiśniewski, więc to będzie jego drugi mecz e, w Legii w pierwszym składzie. Później za nimi będzie Karbownik z Cafu i w obronie będziemy mieć po lewej stronie Obradowicza, po prawej Szotę, w środku Rusa i Lewczuka i na bramce Majeckiego. A my przechodzimy teraz sobie już do symulacji. Zresztą mamy piętnaście punktów przewagi nad Piastem, więc nawet jeżeli przegramy ten mecz, a nawet się tak nie stało. I w drugim meczu Wiśniewski zdobywa swojego pierwszego gola dla Legii. Mam nadzieję tylko, że to jest pierwszy z wielu. Ale widzicie, nawet wypuściłem rezerwowy skład i też nie przegraliśmy, więc to tylko wam poka- może pokazać naprawdę, jak wielki potencjał ma ten zespół. Dobra, to ja będę się z wami żegnał. W następnym odcinku zagramy sobie w kwietniu i będziemy mieć, już wam pokazuję, póki co będziemy mieć cztery mecze, z czego dwa w pucharze z Arką. Ogólnie w tym, w kwietniu będziemy grać trzy mecze z Arką. Ale wydaje mi się, że jeden z nich może zostać przesunięty i chyba nam dojdzie jeszcze jeden, bo wydaje mi się, że to są ostatnie dwa mecze w Ekstraklasie.
I później jest ta faza mistrzowska. Więc to są ostatnie te dwa mecze zasad... Tak. To są te dwa ostatnie mecze e, sezonu zasadniczego i później jest podzielenie na fazę mistrzowską i e, spadkowicza, czy jak ona się tak nazy- tam nazywa. To może wam tylko pokazać, jak naprawdę dominowaliśmy w tym sezonie. I to robi naprawdę wrażenie. Okej, więc e, będziemy sobie robić kwiecień w przyszłym odcinku, w odcinku dziewiątym. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Więc zalajkujcie, zasubskrybujcie i bawcie się dobrze. Cześć!